Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki. Dzisiaj mamy numer dziesiąty rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak widzicie, zaczynamy podwodne klimaty z Ninjago. Ym, y, jeśli chodzi o gazetki, ym, odcinek z tego, z Mechaloida, myślę, że gdzieś za tydzień, no może dwa, no raczej nie dwa, może już w tym tygodniu nawet y, się pojawić recenzja Mechuloida, który widzieliśmy na co w następnych odcinkach. Zobaczcie sobie, jest w karcie. Mamy tutaj kola. Ym, z tyłu nic ciekawego, tylko te nowe, te, no jak to się mówi, naklejki, właśnie na te, z yy, ten, z, kurczę, nie mogę się dzisiaj wysłowić, z Legacy. Ym, no i co, otwieramy. W ogóle to, no i co to? Moje, o Jezus! Sorry za to, ale spadła mi akurat gazetka, którą przed chwilą recenzowałem z biurka. Również tło mi się rozwala. Dzisiaj mam trochę nierozgarnięty dzień. No, mam Zejna. Spoczko, spoczko. Yy, omówmy sobie teraz na szybko tą kartę. Zane to jest yy, wys wyspiarski Zane. Edycja limitowana. No, całkiem dobra karta, <laughs> nie jeśli chodzi o prawą stronę. To zdecydowanie, ale wyspiarski tutaj jest napisany. Tak, tak mi się zdaje, bo nie, nie widzę całego słowa. No ale całkiem spoko, bo się świeci. I całkiem spoko, bo ten tył nigdy się nie zmienia. To jest jedyna rzecz, czego Legacy nie zje w swojej otchłani. Naprawdę. Na to się naprawdę mocno cieszę, że Legacy nigdy nam nie zmieni tyłu kart. No ale dobra, już dwie minuty sobie tutaj siedzimy. Aha, okej, widzę już plakaty, spoczko, nie tak źle, ale no mogło być na pewno lepiej. Tutaj widzę trochę na morzu yy, popisanego wpisu. Już po polsku oczywiście jest, macie w karcie. Yy, jakieś różnice, których ja nie znoszę. Kiedyś akurat lubiłem. Akurat. Tutaj jakieś zabawy widzę Kai i Ray. Zobaczmy sobie. O kurczę, tak! To jest to! Przepiękny plakat. Wy nie widzicie chyba na moim tym kamerze. Nie jest aż taka... Czekajcie, bo mi się nie, nawet nie chce wyjść. Tutaj.
Mm, czy wy, może, możecie niektórzy myśleć, że ja wiecie, że, że ja rozrywam, ale nie. Jak sobie dobrze złapiecie plakat, to można wyrwać. Wow. Robiąc tylko tu takie maluć, malusieńkie dziurki. Ale naprawdę, wy nie wiecie, jakie to jest piękne cieniowia-, cieniowanie. Zachęcam już do, już do kupienia. Nie wiem, czy wiecie, ale ja ostatnio tak uwielbiam plakaty. Obrzydliwie po prostu uwielbiam te plakaty. Tutaj mamy panną występną. <laughs> Eee, no. Kai i Ray oczywiście zostali w Ninjago City, by pilnować opryszków. O, tutaj stara ta Maja. No, w starych sezonach była fajna. Tutaj też Legacy ją zjadł. Bo Raya w sumie trochę też. No, sezon siódmy nie był zdecydowanie moim ulubionym, jak nie nawet nie, najgorszym. Eee, no dobra, dziesiąty też był słaby, dziesiąty i dziewiąty też były słabe. Eee, no ale z, chyba jest moim najmniej ulubionym, to znaczy, no dla mnie jest najgorszym po prostu sezonem siódmy, ale tam było tak bardzo charakterystycznie. No po prostu było strasznie charakterystycznie i to mi się tam podobało. W stosunku do Legacy. O kurde! A nie, już myślałem, że nie ja. Ale wiecie, to już chyba wam mówiłem, będzie kamar w zeszycie. To w jakim zeszycie? Naprawdę mi się dzisiaj e, plącze język. E, w, w komiksie będzie. Ym, e, a, e, trzeciego listopada e, mamy. No i co? Przechodzimy już do Speed Buildziku. Okidoki, jest yy, kol zbudowany. Jeśli chodzi o harpun, mogli go nie dodawać, bo oczywiście w sezonie ninja mieli takie pistoleciki podwodne. Yy, Jay niby umie się nim obsługiwać, a niby nie. Yy, no to niby jest harpun. I tego nie jestem pewny już od początku wprowadzeniu tego elementu. No bo na co wam to wygląda? No mi na nic. No, nie wiem na co w sumie. Na pewno nie na harpun. Harpun bardziej mi się kojarzy z trójzębem, a nie z czymś pistoleto, mm, dziubago, to znaczy nie dziubaga, tylko dzido. Dzido, tak. Pistoleto dziu, dzido podobnego.
No, powiedzcie mi, serio. Mówię to któryś raz. Czy to wam przypomina? Ale dobra. Koniec tego krytykowania. Ten tors jest genialny. Płetwy sobie odłączę, bo one mi tylko przeszkadzają. A w, a w serialu i techniki nie było. Tak samo miecza, ale i tak genialny to jest element. To jest i na nogi, i na ten, i na buzię, to znaczy no, pod głowę i jeszcze na miecz, więc mega, mega. Propsuję. Oj, sorry. Z poprzedniego magazynu mi spadł plakat. Ym, z tła. No, genialnie. Trochę mi to przypomina strój Jaya z siódmego sezonu, już wspominanego, niestety. No, mówię niestety, bo nie lubiłem tego sezonu. Możecie pisać w komentarzach, jaki, jaki według was jest najgorszy sezon. No, główki to nawet mi się nie chce wspominać, że są standardowe. Ym, no i co tu jeszcze dodać? No po prostu jest fajne. Ta maska jest genialna. To znaczy, nie żeby ninja większość czasu tego sezonu mieli maski, no, no ale nie, nie żebym chciał, żeby nie dostali tych masek w, w tym klockowych. Tyle, że chciałbym po prostu mieć do zmiany, bo wiecie, no w tym sezonie częściej to oni chodzą bez masek, bo nawet w Podwodnym Królestwie yy, są korytarze z tlenem. No większość jest z tlenem, tylko tam jak Kalmar wydał rozkaz, by zalać, mam nadzieję, że nikomu nie spoileruję.